Living why you acting like you ain't know that? I'm just in for real. I'm on a purse, I'm on a money. I'm on my own shit. I'm on my own shit. Go yard, I done did it. It go coupe, you crazy. So get rich, are you kidding? This my type of live. Yeah. Pulled up in that drag car and start spinning. Got a bad bitch, wanna suck this, start spinning.
Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie, z tej strony DawSon, a to kolejny unboxing na kanale. W tym unboxingu rozpowiem sobie taką oto wielką tajemniczą paczkę. Nie powiem wam jeszcze do końca, co w niej jest. Zobaczycie zresztą przy oglądaniu tego filmu, także zapraszam serdecznie na ten materiał. I bez żadnego przeciągania przejdziemy do otwierania. Paka owinięta w czarny stretch. Nawet coś tam lata. Mam nadzieję, że nic tam jakoś specjalnie się nie rozdupiło podczas transportu. No i lecimy, no. Co tu dużo mówić. Zobacz, się nagrywa, nagrywa się. I chyba wszystko powinno być w porządku. Także przejdziemy do otwierania. Najpierw dostanę się przez stretch. Dobra, niech będzie tak jak na razie jest. Nie będę nic dalej kombinował. Chociaż jakby się jeszcze postarać, to może bym zdjął całkowicie ten stretch. Ale dobra, tutaj widzę, że no obklejony taśmą, więc na razie nic nie będę ruszał. Jesteśmy na tym poziomie. Karton widać, więc teraz będzie lepiej otwierać przynajmniej. Także lecimy, otwieramy teraz karton.
Wydaje mi się, że to będzie styropian. Bo wygląda jakby tutaj... Tak, czuć i słychać styropian w środku, więc spodziewam się, że to będzie tutaj w środku styropian. I chyba tak jest styropian, słuchajcie, w środku. Dobra, jedno otwarte. Tylko teraz trzeba otworzyć drugą stronę. Jest to nie zapakowane, ze względu na to, że w złej kolejności karton złożony, ale z tym damy radę. Tu widać chyba styropian się pokruszył, albo już tak było najwidoczniej. Zaraz to sobie sprawę obadamy. O matko, styropian. No chyba po raz pierwszy widzę tak zapakowaną. No chyba paczkę. Ale tam już coś trochę widać. Jakąś szmatę. Jakąś bluzę. Cokolwiek to jest. No tak zapakowanie, ja tego jeszcze, takiego zapakowania to jeszcze nie widziałem w sumie. Żeby ktoś zapakował. A przynajmniej w historii tego kanału. Ale mamy tu pierwszą rzecz, już widnieje. Jest to gra Brothers in Arms Road to Hill 13 na Xbox Classic. I potem już można się domyśleć, co tu będzie. Grę pokażę dokładnie za chwilę, więc sobie odłożę. I chyba tu mamy... O, i tu już chyba widać mniej więcej. Dobra, wyciągnijmy tą bluzę. Jakaś bluza jest. Cholera, mówię tutaj. Nie wnikam. <clears throat> Ale zapach. Mamy pada. Niestety nie jest to oryginalny pad, jest to pad zamiennik od firmy Z-Labs.
Ale wygląda całkiem znośnie, więc jest pad. No i tu jest sprzęcik, jak już widać, na pewno pierwszy Xbox, oryginalny Xbox Classic, tak, do tego zaraz przejdziemy. Zasilacz, jest zasilacz. No i jest jeszcze kabel audio-wideo. I chyba w sumie to tyle zawartości. Zaraz się tam przyjrzymy wszystkiemu z bliska, także ja już zabieram karton. Zabieram. I przejdźmy do otwierania tego. Zobaczę, czy jest w ogóle widoczny na kamerze. Tak, widoczny jest na kamerze. I otwieramy sobie. Coś tu lata? Czy nic nie powinno lecieć w środku? Chyba że to skrzypanie plastiku. No i dobraliśmy się. Słuchajcie, szanowni państwo, jest to Xbox Classic. Jest to Xbox Classic, tak, nowa konsola u mnie zawitała, czyli pierwszy oryginalny Xbox. Xbox Classic. Jak widać, jest Xbox. Mamy przycisk napędu, przycisk do włączania konsoli, porty napady, napęd. Góra wygląda w ten sposób. Xbox oryginalny, wersja czarna, konsoli, boki, tył konsoli. Od lewej strony zasilacz, później port audio wideo i port LAN. I tył wygląda w ten sposób konsoli. To jest konsola z datą produkcji 2004 rok. Mogę wam pokazać. 2004 rok. 11 listopad. Xbox Video Game System. Powiem szczerze, troszeczkę myślałem, że będzie trochę lepszy stan tutaj, ale trochę czyszczenia i jest. Także mamy oryginalnego Xboxa. Teraz druga rzecz, czyli kontroler. Tu już widzę jest przejścióweczka na kontroler.
No i co? Tak wygląda kontroler do klasika, do oryginalnego Xboxa. Mamy, to nie jest oryginał, to jest zamiennik od marki Z-Labs. Jest gałka jedna, gałka druga, jest krzyżak A, B, Y, X. W zasadzie, chociaż przynajmniej nie wygląda on tak jak oryginalna pierwsza rewizja pada, tak zwany Duke bodajże, jeżeli się nie mylę. Jest back, start. Tutaj reszta przycisków. Tu porty na karty pamięci. Jednostki pamięci, a tu mamy spusty. A tu z tyłu jak wygląda pad. Padzik kolorystycznie nawet w porządku wygląda. Więc także padzik jest. A więc tak, jest kabel cinch. Położę tu. No i ostatnia rzecz z tego wszystkiego jest to gra Brothers in Arms Road to Hill 13 na klasika. Wydanie brytyjskie. W środku wygląda tak, jest płytka i jest instrukcja. Zobaczę stan płyty w ogóle. No rewelacji nie ma jak na taką starą grę, ale można trochę przeczyścić i będzie w porządku. Konsolę także przeczyszczę. Ona tam była odnawiana. A instrukcja wygląda tak. Do gry. Sterowanie. Tutaj opis. Brothers Arms Road to Hill 13 chyba kojarzę z PC, bo chyba na kompie była ta gra. Albo mi się coś pomyliło. Ale chyba wydaje mi się, że na kompa była. Było Brothers in Arms Road to Hill 13. Na PlayStation 2 też było. A tu mam wersję Xboxową. Do pierwszego Xboxa. Więc reklama Splinter Cell House Story. A więc to unboxing Xbox Classic oryginalnego Xboxa. Jeżeli wam się podobało, zasubskrybujcie mój kanał, lajkujcie, także nie zapomnijcie o dzwoneczku, no i możecie napisać jakiś komentarz. Trzymajcie się i cześć.